Homilia wygłoszona 12 kwietnia 2015 roku w Niedzielę Bożego Miłosierdzia w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża w Tralee w Irlandii.
Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znów rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ, nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego.
Jest jeden z wielu elementów tej dzisiejszej Ewangelii, nad którym się można zatrzymać. Ja się nad nim właśnie na początku zatrzymam. Popatrzcie, co się dzieje. Kto powiedział Jezusowi, jakie problemy miał Tomasz? Czy specjalnie Jezus pojawił się gdzieś na boku i ktoś z tej dziesiątki tak naprawdę, bo Judasza już nie było, powiedział: Panie Jezu, taki tutaj jest jeden gość wśród nas, no wiesz, że go nie było i on teraz ma problem. No i dopiero Pan Jezus musiał się pojawić. Jezus był obecny w tej rozmowie apostołów, nawet jeśli go nie widzieli, ponieważ jest Bogiem, jest wszechobecny. Stąd znał pragnienia Tomasza, słyszał je, znał go po imieniu, wiedział, gdzie go boli. I dlatego, kiedy pojawia się kolejny raz po 8 dniach, dlatego ta Ewangelia czytana jest dzisiaj, tydzień po zmartwychwstaniu. Dokładnie dotyka tego miejsca, gdzie Tomasza boli. Jego pytań, jego niewiary, jego lęku. Jest jeszcze jeden element w tej Ewangelii. Zauważcie, kiedy Jezus objawia się uczniom w tą pierwszą niedzielę, Wielkanoc, właśnie pokazał im ręce i bok i oni się ucieszyli. I oczywiście Jan tutaj pisze bardzo skrótowo, ale właśnie kiedy on wraca, oni z taką radością cieszą się. Widzieliśmy Pana, widzieliśmy Jego ręce i bok, być może dodali, kto wie. I dlatego on mówi, jeśli ja tego nie zobaczę, to wam nie wierzę. I tutaj ta radość jest skontrastowana ze zgorzknieniem, z cierpiącym sercem. I w historii Tomasza może się odnaleźć każdy chrześcijanin. Bo to jest historia chrześcijanina, który nie ucznia Jezusa, uczennicy Jezusa, który nie doświadczył Jezusa zmartwychwstałego i żyje, mając imię ucznia, ale mając serce jak niewolnik, pełne kamieni, przywiązane jak łańcuchem. Nie ma w tym sercu wolności i radości ze spotkania Jezusa. Taki człowiek nie umie emanować radością wiary, bo nie spotkał Jezusa, nie doświadczył Go. I znów to jest dobra nowina, bo ta diagnoza jest tylko początkiem. Jakkolwiek serce człowieka może być związane lękiem, cierpieniem, pytaniami o Boga, Bóg miłosierny, Jezus Chrystus zna ten ból i chce dotknąć tego bólu.
I to jest dzisiaj nowina dla mnie i dla ciebie, dana tutaj w tym kościele. Jezus zna te miejsca, gdzie nas boli i chce być tym lekarzem. Dzisiaj jest niedziela Bożego Miłosierdzia. Wielki dar i wielka łaska, która zaczęła się od siostry Faustyny. To objawienie orędzie miało, można powiedzieć, pod górkę. Jezus sam to zapowiedział, że będzie moment, że wydaje się, że będzie praktycznie już zniszczony. I tak się też stało. Ono na początku wykwitło. Ja jeszcze znam opowieści od moich bliskich krewnych. Ja pochodzę z południa Polski i tam już ten kult zaczął powoli kwitnąć. Nawet widać stare Jezusy, obrazy Jezusa Miłosiernego na tle łąki taki. Potem ten wzór zniknął. I później lata 50. kult zakazany, aż do 70. lat późnych, kiedy Karol Wojtyła wydobywa na nowo to orędzie, rozpoczyna proces beatyfikacyjny siostry Faustyny, później ją beatyfikuje, w latach 90. kanonizuje w roku 2000, ustanawia święto Bożego Miłosierdzia, konsekruje w czasie swojej ostatniej pielgrzymki sanktuarium, Bazylikę Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Parafrazując właśnie słowa Pana Jezusa, że z Polski wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje ostateczne przyjście. Niektórzy tą iskrę interpretowali jako Jana Pawła II, a on zmienił tą interpretację i pokazał kult miłosierdzia, że to jest ta iskra. Jest pięć ważnych elementów kultu Bożego Miłosierdzia. Pierwszy to jest Niedziela Bożego Miłosierdzia, którą dzisiaj czcimy. Obietnica Pana Jezusa, osoba, która po spowiedzi przyjmuje Komunię Świętą, dostępuje łaski odpuszczenia win kar, odpuszczenia kar za grzechy. Druga rzecz to jest godzina miłosierdzia. Utożsamiamy ją zawsze z koronką, a to wcale nie tak musi być. Godzina miłosierdzia, w godzinie miłosierdzia nie trzeba koniecznie dać koronki do Bożego Miłosierdzia. To jest trzeci, o nim za chwilę. Godzina miłosierdzia to jest moment, kiedy zanurzam siebie, cały świat Jezusowi, który umarł na krzyżu. Nie muszę nic mówić, nie muszę odmawiać żadnych modlitw, nie muszę odmawiać koronki do Bożego Miłosierdzia. Mogę przyjąć miłosierdzie dla siebie i dla świata. Jezusa, który o godzinie trzeciej oddał życie. Godzina miłosierdzia. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Kolejne naczynie, które Pan Jezus daje.
I czwarty, powiedziałem pięć, cztery jest główne, które ja teraz sobie przypominam. I czwarty to jest obraz Jezu, ufam Tobie. Jezus również mówi, że ten obraz jest naczyniem. Jest naczyniem, przez które Pan Jezus udziela łask. Jeden z moich współbraci pracujących w Niemczech podzielił się ze mną świadectwem właśnie, że x lat temu, nie tak dawno, pewna kobieta, która jakoś miała bardzo poplątane życie i chorowała na raka, właśnie miała chyba trudności ze znalezieniem drogi do Boga. I zaczęło się od obrazu Jezusa Miłosiernego umieszczonego w jej domu, właśnie który zaczął odbierać cześć. Sprawiło to wielką przemianę w jej życiu, tak że ona spokojnie, pojednana z Bogiem, z przemienionym sercem odeszła do wieczności. Cztery filary kultu Bożego Miłosierdzia. Niedziela Bożego Miłosierdzia, godzina Miłosierdzia, koronka do Bożego Miłosierdzia i obraz Jezu ufam Tobie. To jest dar. To jest dar dany każdemu człowiekowi po to, aby odkrywać największą, nieskończoną miłość Jezusa. Jezus mówi: nie znajdzie ludzkość ukojenia, dopóty nie zwróci się do mojego miłosierdzia. I papież Franciszek staje przed nami jako ten, który rozumie to. On, kochający Jezusa, wpatrzony w Niego, wie, że tak musi być, że na nowo trzeba to przypomnieć i dlatego ogłosił, że od końca 2015 roku do 2016 roku będzie nadzwyczajny rok miłosierdzia. Tak zwany rok jubileuszowy. Te lata nie zdarzają się często. Wszyscy myśleli, bo mieliśmy taki rok jubileuszowy w 2000 roku z okazji 2000 lat, 2000 rocznicy narodzin Pana Jezusa i wszyscy myśleli, że kolejny rok jubileuszowy to będzie wszyscy, takie było przekonanie, 2033 rok śmierci Pana Jezusa. A papież Franciszek w sposób niezapowiedziany w zeszłym miesiącu powiedział, będzie rok miłosierdzia. Wczoraj uroczyście odczytał taki tekst, fragmenty tekstu, to się nazywa tak ładnie bulla, taki dokument, w którym on wyjaśnia, że potrzeba, aby Kościół na nowo głosił z mocą Boże miłosierdzie, że dla każdego jest droga powrotu, że dla każdego jest uleczenia, że dla każdego Jezus czeka. Niech ta niedziela przebija z nas właśnie tą prawdę. Jezus jest ciągle czekający, ciągle gotowy przebaczać. Jezus nigdy nie zmęczy się przebaczeniem. Niech kontynuacja naszej celebracji eucharystycznej będzie właśnie takim spotkaniem z Jezusem pełnym miłości, który staje i wie, gdzie nas boli i nie chce nas potępiać, chce nas zbawiać, chce nas zanurzać w swoim miłosierdziu. Nie ma nic cudowniejszego, nic piękniejszego w naszym życiu, niż doświadczyć miłości Jezusa. Ona jest dzisiaj dana tutaj, Tobie i mnie.
Objawiaj, Panie, nam w tej godzinie świętej Twoje wielkie miłosierdzie. Amen.